Nazywam się Justyna Dziewięcka, chciałam Państwu zaprezentować nasz nowy sklep. Nazywa się Body and Sense, bielizna dla Ciebie. Jest to sklep z bielizną, w którym każda kobieta będzie mogła znaleźć coś dla siebie. Posiadamy bardzo duży asortyment w różnych obwodach, różnych miasteczkach. Również profesjonalną obsługę, która będzie mogła doradzić panią w profesjonalnym doborze bielizny. W dzisiejszym dniu między innymi mamy w promocji bieliznę Konrada, zestaw bielizny staniczek z majteczkami w cenie 49 zł, również rajstopy Gatty po 4,99. Między innymi u nas będzie można zakupić również bieliznę nocną, bieliznę męską, bieliznę nocną, tak bardziej seksowną, kostiumy kąpielowe. Myślę, że każdą rzecz, która może się kojarzyć ze sklepem bieliźniarskim.